Witam Państwa serdecznie, nazywam się Maciej Urbanowski. Dzisiaj w ramach wykładów o literaturze polskiej dwudziestolecia międzywojennego opowiem o doświadczeniu wojny w literaturze tego okresu, o książkach Małaczewskiego, Rembeka, Wittlina i innych. Doświadczenie wojny, a ściślej I wojny światowej, jest jednym z pierwszych i najważniejszych doświadczeń literatury II Rzeczpospolitej. Jest to doświadczenie nowe i istotne także dla całej ówczesnej literatury europejskiej. Wyznacza początek nowoczesności albo znacząco przyspiesza procesy nowoczesności także w literaturze polskiej. Józef Wittlin napisał w czasie I wojny światowej: coś się zmienia na całej linii, łuszczy się jak po ciężkiej szkarlatynie skóra na psychice polskiej, a spod strupków prześwieca żywe mięso. I ta taka drastyczna metafora pokazuje przemiany, jakim zdaniem pisarzy podlegała polska kultura w czasie I wojny światowej, które promieniują potem na całe dwudziestolecie międzywojenne. Wojna pierwsza jest wojną nową. Jest to wojna o charakterze światowym, globalnym. Jest to wojna o charakterze totalnym ze względu na ilość ofiar także wśród ludności cywilnej, ale także jej skutki, bo ta wojna niszczy dotychczasowy ład świata. Jest to wojna ideologiczna, bo nie tylko ideologie tradycyjne, narodowe w niej się zetrą, ale także powstają ideologie komunistyczna, faszystowska czy pacyfistyczna w trakcie jej powstawania. To jest wojna nowoczesna czy materiałowa, jak mówił Ernst Jünger, w której człowiek traktowany jest jak materiał, ale także pojawiają się nowoczesne maszyny, czołgi, także środki do zadawania masowej zagłady, jak gaz. To jest także wojna, która jest wielkim kryzysem, rewolucją, przemianą dotychczasowego porządku świata. Z tej wojny wyłania się nowy typ człowieka. Jego symbolem jest nieznany żołnierz, któremu buduje się grób w Paryżu po zakończeniu I wojny światowej, ale także człowiek, którego Ernst Junger nazywał księciem piechoty, a więc człowiek nowoczesny, robotnik, który potrafi znakomicie posługiwać się narzędziami nowoczesności. Także w wyniku tej wojny powstaje nowe pokolenie. Mówi się o straconym pokoleniu, mówi się o pokoleniu wypalonym, które będzie odgrywało istotną rolę w literaturze tego okresu. I wreszcie powstaje nowa literatura albo apetyt na nową literaturę, bo wojna kompromituje dotychczasowy młodopolski, modernistyczny, podniosły, patetyczny język, jakim posługiwała się dotychczasowa literatura. Bardzo szybko ta nowa literatura opowiada o wojnie. Maria Janion mówi o takich dwóch zasadniczych modelach ówczesnego opowiadania o wojnie. Z jednej strony będzie to wojna widziana jako rzeźnia, w której masowo giną żołnierze niczym bydło prowadzone na rzeź, ale jest to także rzeźnia w tym sensie, że żołnierze w trakcie tej wojny jakby pokazują ciemną, dziką, nieoswojoną stronę swojej osobowości. Tak rozumiana wojna jest oczywiście doświadczeniem z gruntu negatywnym, które niszczy jednostkę, niszczy społeczeństwo, pokazuje nowoczesność w jej najgorszym, jakby najbardziej mrocznym wymiarze. Stąd ta wizja wojny jako rzeźni często jest protestem przeciwko wojnie i przeciwko nowoczesności. Ale też jest ujęcie wojny jako właśnie takiej pięknej, fascynującej estetycznie przygody, którą opisuje Ernst Junger w swoich książkach, zwłaszcza w Stalowych Burzach, gdzie wojna jest porównywana do pięknej orchidei. Znajdziemy także ujęcie znane nam z Wojaka Szwejka, wojny jako takiego domu wariatów, komedii, która w istocie także podporządkowana jest takiej pacyfistycznej, krytycznej wizji nowoczesnej wojny. W przypadku Polski, literatury polskiej, sytuacja po 1918 roku jest nieco odmienna, bo też polskie doświadczenie I wojny światowej jest inne. Ono nie jest tak ciemne, bo przecież rezultatem tej wojny jest powstanie niepodległej, wolnej Polski. Po drugie, w czasie I wojny światowej nie istniało niepodległe państwo i nie mieliśmy własnej armii, stąd też żołnierze walczyli w armiach państw zaborczych. Inaczej więc traktowali jakby sprawcę tej wojny. Kim innym był ten sprawca tej wojny, nie można było oskarżać własnego państwa. Także Pierwsza wojna światowa w Polsce rozciąga się do roku 1921, a więc do pokoju w Rydze, bo wojna polsko-bolszewicka tak naprawdę jest dalszym ciągiem wojny światowej dla Polaków. Stąd też początkowo, zwłaszcza w literaturze polskiej, to doświadczenie wojny jest takim doświadczeniem, można powiedzieć, romantycznym, sienkiewiczowskim, wojny widzianej jako wzniosła przygoda, jako ofiara dla ojczyzny, jako kontynuacja etosu rycerskiego, w którym żołnierze ujawniają swoje szlachetne cechy, takie jak odwaga, miłość do ojczyzny, przyjaźń. Wojna jest wielkim zbiorowym obowiązkiem, służbą wartości. Żołnierz często przeciwstawiany jest tchórzliwemu cywilowi. Bardzo często też w tej wojnie pojawia się takie przeświadczenie, że ona jest kontynuacją pewnej militarnej tradycji opisywanej właśnie w okresie romantyzmu. Widzimy te doświadczenie wojny w poezji legionowej, słynny tom Edwarda Słońskiego Ta, co nie zginęła, tomiki poetyckie Józefa Mączki. Bardzo ciekawy jest też i charakterystyczny dla tego widzenia wojny zbiór portretów żołnierzy Legionów Piłsudskiego, Piłsudczycy Juliusza Kadena-Bandrowskiego. Te króciutkie portrety same w sobie są istotne, bo wojna tutaj pokazywana jest jako walka indywidualności. To nie jest tak, że wojna dehumanizuje według Kadena Bandrowskiego, ale wojna jakby wydobywa z człowieka to, co jednostkowe i w tej jednostkowości to, co najlepsze, najpiękniejsze, najszlachetniejsze. Kaden-Bandrowski opisuje wojnę o ojczyznę, więc jest to wojna, która wyzwala w jego bohaterach piękne, heroiczne, rycerskie cechy. Kaden nazywa tę wojnę metaforą żelaznych kwiatów, a więc mamy tutaj taką estetyzację wojny jako doświadczenia wzniosłego i pięknego. Także estetyzacji ulegają żołnierze, zwłaszcza sam Piłsudski, który jest tutaj wodzem, wpisywanym w szereg jakby polskich walk o niepodległość, począwszy od księcia Józefa Poniatowskiego czy walki powstańców w XIX wieku. Jest to wojna mająca jasny, klarowny sens. Żołnierz polski jest w swych cnotach przeciwstawiany żołnierzowi na przykład rosyjskiemu. Nieco podobnie jest w bardzo pięknym zbiorze opowiadań z 1901 roku Koń na wzgórzu Eugeniusza Małaczewskiego. Małaczewski był sam żołnierzem, walczył w Rosji w oddziałach polskich, potem w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Zmarł mając zaledwie 26 lat z powodu gruźlicy. Przed śmiercią wydał tom wierszy i właśnie Konia na wzgórzu w 1921 roku. Zbiór opowiadań, które są afirmacją polskiego żołnierza, są w części zwłaszcza początkowej taką pochwałą żołnierskiej witalności, sprytu, odwagi tych, którzy walczyli o niepodległą Polskę. Ale najważniejsze jest tutaj ostatnie opowiadanie tej książki, czyli tytułowy Koń na wzgórzu, którego narratorem jest inwalida wojenny, żołnierz leczący się z ran zadanych w czasie wojny w Zakopanem. Jest to inwalida chory fizycznie, ale przede wszystkim chory duchowo, leczący się z koszmaru, jakim dla niego jest wojna. Opowiada on o swoim udziale w wojnie polsko-bolszewickiej, kiedy dotarł do swego rodzinnego dworu i zobaczył go zniszczonym, zdewastowanym przez bolszewików. Zobaczył tam pomordowanych mieszkańców tego dworu, w tym swoją młodszą siostrę. Ogarnięty wściekłością rusza w pościg za bolszewikami i w czasie tego pościgu napotyka odartego przez bolszewików żywego jeszcze, odartego ze skóry, żywego jeszcze cierpiącego konia. I ta wizja tego konia cierpiącego, obrzydliwego, potwornego, a zarazem no, przeżywającego niezwykłe katusze, otrzeźwia jakby bohatera tego opowiadania i staje się dla niego symbolem wojny i brzydoty, ale także cierpienia. Jest to właśnie taki, można powiedzieć, wizja wojny jako rzeźni, która zabija w człowieku, ale też w naturze to, co najpiękniejsze, jest sprawcą ogromnych cierpień. Koń na wzgórzu w tym sensie jest protestem przeciwko wojny, ale także bohater tego opowiadania wygłasza w jego zakończeniu taki apel o powrót do Ewangelii. Wierzy, że dzięki Ewangelii z wojny wyjdą nowi ludzie, którzy zmienią nie tylko Polskę, ale także cały świat. Jest to takie przesłanie, które będzie ważnym punktem odniesienia dla doświadczenia wojny w literaturze dwudziestolecia międzywojennego. Tak naprawdę pierwsze bardzo ważne, istotne dzieła o wojnie dopiero pojawią się w latach 30. Myślę tutaj przede wszystkim o dwóch powieściach. Jedną z nich napisał Józef Wittlin. Była zatytułowana Sól ziemi. Ukazała się w 1936 roku. Tyle potrzeba było czasu, aby powstało pierwsze wybitne dzieło na temat doświadczenia wojennego w literaturze polskiej. Sól ziemi była tłumaczona na wiele języków. Wittlin uważał, że jest to pierwsza część takiego cyklu, trylogii, powieść o cierpliwym piechurze, której nigdy, nigdy jednak nie udało mu się napisać. Była to też powieść, która nawiązywała do zbioru wierszy hymny, które Wittlin wydał jeszcze w 1920 roku.
Hymny były takim pierwszym wyraźnym przejawem pacyfizmu, oskarżenia wojny właśnie o to, że jest nie tylko okrutna, ale że duchowo okalecza człowieka, że jest zagładą fundamentalnych wartości. Hymn o łyżce zupy, Grzebanie wroga, to były takie wiersze, które wypływały z przekonania Wittlina, że wojna jest jakby załamaniem humanitarnego, humanistycznego, ale też duchowego ładu świata. W Soli ziemi Wittlin opisuje pierwszy miesiąc I wojny światowej, bo powieść zaczyna się w momencie podpisywania przez Franciszka Józefa aktu przystąpienia przez Austro-Węgry do wojny. To jest poranek 28 lipca 1914 roku, a kończy się miesiąc później, 25 lipca tego roku, właściwie jeszcze przed rozpoczęciem walki sensu stricto. I Wittlin pokazuje swojego bohatera, człowieka prostego, prostaczka, 40-letniego dróżnika kolejowego Piotra Niewiadomskiego. Tutaj znaczące jest samo to nazwisko Niewiadomski, trochę taki człowiek znikąd, prawda? Człowiek uniwersalny, a zarazem człowiek prosty, o właściwie niewykrystalizowanej świadomości narodowej, bo Niewiadomski jest synem Hucułki i nieznanego z nazwiska Polaka. Jest człowiekiem niewykształconym i zostaje powołany do armii austro-węgierskiej. Wittlin opisuje kolejne stadia, jakby, które przechodzi ów biedny, prosty człowiek Piotr Niewiadomski. Pokazuje, jak staje się rzeczą, mundurem, elementem machiny, która go odczłowiecza, pozbawia w gruncie rzeczy nawet już nie tylko indywidualności, ale też duszy. Naprzeciwko Niewiadomskiego stawia niejakiego Feldfebla Bachmatiuka, który jest takim nowym człowiekiem, kapłanem kultu państwa, który za nic ma jednostkę. Ta specyficzna degradacja Piotra Niewiadomskiego no jest takim głębokim protestem przeciwko wojnie, zwłaszcza w kontekście tytułu, który nawiązuje do Ewangelii świętego Mateusza, wy jesteście solą tej ziemi. No brzmi jak taki bardzo sarkastyczny komentarz do tego, czym jest wojna. Jest ona mianowicie właściwie taką prześmiewczą parodią Ewangelii, jest odwrotem od wartości ewangelicznych i tym samym Wittlin jakby postuluje trochę w duchu Małaczewskiego, takim lekarstwem na to doświadczenie wojny jest powrót do chrześcijaństwa, powrót do chrześcijańskiego personalizmu jako tego fundamentu cywilizacji europejskiej.
Druga bardzo ważna i słynna powieść lat 30. mówiąca o doświadczeniu wojny to W polu Stanisława Rembeka. Ona ukazała się rok później niż Sól ziemi, czyli w roku 1937. Zdobyła od razu wielkie uznanie krytyki literackiej. Jest to pierwsza i zdaniem niektórych najwybitniejsza powieść o wojnie polsko-bolszewickiej. Sam Rembek brał w tej wojnie udział, napisał w jej trakcie dziennik wydany już po jej śmierci. W 1928 roku napisał pierwszą już ciekawą od razu powieść Nagan o tej wojnie, ale w 1937 roku ukazuje się W polu, które uznane jest już wówczas za utwór bardzo, bardzo wybitny, a zarazem pokazujący wojnę inaczej niż to zrobił Wittlin, ale też inaczej niż na przykład Remarque w Na Zachodzie bez zmian. Bardzo często przeciwstawiano W polu właśnie tym powieściom i płynącym z nich przesłaniom pacyfistycznym, bo Rembek w polu właściwie pokazuje wojnę jako coś, co wymyka się jakiejkolwiek ideologii patriotycznej, pacyfistycznej, nacjonalistycznej, bolszewickiej. Wojna jest właściwie takim ekstremalnym przejawem życia, czymś irracjonalnym, co wymyka się wszelkim próbom jakiegoś jej formalnego opisania. Charakterystyczne, że W polu opowiada o wydarzeniach, które zaczynają się w momencie kontrofensywy Tuchaczewskiego na froncie północnym, a więc chwili panicznego chwilami odwrotu wojsk polskich, a więc nie ma tutaj triumfalizmu, jest opowieść o wojennej klęsce. Rembek skupia się na losach jednej kompanii, która na początku liczy kilkadziesiąt osób, na koniec nikt z tej kompanii nie ocaleje. Pokazuje zagładę pewnej kompanii. Pokazuje z jednej strony wojnę jako, jak on sam, narrator mówi, kretowisko krwi i trwogi, a więc takie doświadczenie, które budzi lęk, jest zdominowane przez okrutną, momentami brutalną walkę. Sceny batalistyczne Rembek opisuje z prawdziwą maestrią, odwołując się często do doświadczenia filmowego, bardzo długie partie właśnie batalistyczne, napisane, jak mówił Wańkowicz, z krwawym realizmem, są czymś unikalnym w literaturze polskiej, ale zarazem sięga do wzorców sienkiewiczowskich czy nawet homeryckich, uwznioślając polskich żołnierzy, pokazując ich bohaterstwo, by zaraz potem pokazać ich tchórzostwo, panikę. W czasie wojny człowiek się zmienia, w czasie wojny człowiek staje wobec sytuacji ekstremalnych, co też pokazują losy głównego bohatera, takiego inteligenckiego bohatera Paprosińskiego, nazywano go hamletyzującym intelektualistą, który w starciu z wojną musi zweryfikować wszystkie swoje dotychczasowe przekonania na temat człowieka, na temat wojny i samego siebie. Dociera do, jakby w tych swoich refleksjach spowodowanych przez wojnę do uznania Boga, do jakby uznania metafizycznego porządku świata, ale też ginie właściwie mimochodem. Rembek pokazuje go znowu jako część jakiejś wielkiej, wielkiej machiny, machiny nowoczesnej, w której człowiek często odgrywa nieznaczącą i mało ważną rolę. Tej powieści nie wydawano w PRL-u, a zachwycali się nią ówcześni krytycy, także jakby z młodego pokolenia, które już czuło, że niedługo nadejdzie nowa wojna. Warto też wspomnieć o ostatniej, może tutaj ważnej książce w ramach tego doświadczenia, bo te, o których mówiłem, pokazywały jakby wojnę z perspektywy żołnierza i frontu. Ale mamy też książki, które pokazują wojnę z doświadczenia tyłów i doświadczenia cywilnego. Myślę tutaj o wydanym w 1919 roku Łuku Kadena Bandrowskiego. To bardzo znowu ciekawa powieść, bo ona pokazuje wojnę z perspektywy Krakowa i kobiety, której mąż zostaje zmobilizowany. Maria Miechowska, bo tak nazywa się ta bohaterka, zostaje sama z dzieckiem i stopniowo przechodzi zdumiewającą przemianę, zostaje kochanką najpierw przyjaciela swojego męża, potem wdaje się w związek z młodziutkim harcerzem, wreszcie zostaje kochanką żydowskiego profesora i z takiej cichej gołębicy, jak pisał jeden z krytyków, staje się luksusową kurtyzaną. Przechodzi taki proces swoistej emancypacji. Sam Kaden-Bandrowski mówił, że jest to opowieść o narodzinach nowej kobiety, kobiety przyszłości wyemancypowanej. My możemy w tym widzieć także taki destrukcyjny wpływ wojny właśnie na człowieka cywilnego, na to, jak wojna burzy rodzinę, burzy pewien moralny porządek, który także jakby na tyłach wydawało się spokojnych powinien funkcjonować. Tutaj okazuje się, że Maria Miechowska, która nie jest typem matki Polki, nie jest ową Penelopą, no jest tą nową kobietą, czy nowym człowiekiem, który wyłania się z otchłani I wojny światowej. Nie jest już ten człowiek tym, o którym myślał Właśnie bohater opowiadania Małaczewskiego, ci nowi ludzie, którzy wyłonią się z wojny, to właśnie będzie Marysia Miechowska, to będą bohaterowie powieści Andrzeja Struga, Zofii Nałkowskiej, ale także prozy psychologicznej, o której jeszcze będę tutaj mówił. Ten nowy człowiek to już człowiek często bez właściwości, człowiek, który zerwie z tradycyjną moralnością. To także jedno z ech doświadczenia wojny, o którym pisała literatura polska. Dziękuję bardzo. Mówiłem o doświadczeniu wojny w literaturze polskiego międzywojnia. Kolejny wykład będzie poświęcony doświadczeniu rewolucji.